You idiot!
Bączki na lodzie, czyli jak stracić samochód. Dwóch mężczyzn z New Jersey przekonało się na własnej skórze, czym kończą się zabawy na lodzie. Hej, jest zimno jak cholera, ty masz pickupa, więc czemu nie pokręcić bączków na jeziorze? Ktoś zauważył zabawę chłopaków i zawiadomił policję. Gdy funkcjonariusze pojawili się na miejscu, nie mogli dostrzec podejrzanych, bo ci wyłączyli światła. Kiedy mężczyźni zorientowali się, że lód pod nimi zaczyna pękać, opuścili samochód, pozostawiając w nim niestety psa. Następnego dnia rano władze zlokalizowały auto. Obaj mężczyźni zgłosili się później na policję. Wujek pasażera powiedział, że nie był zaskoczony pomysłem swojego młodego krewnego, bo sam jako młody chłopak robił dokładnie to samo.